Cześć, witajcie tutaj Kolczasty i muszę wam powiedzieć, że przeskoczyłem niechcąco Nether. Niechcąco ten level dziewiąty przeszedłem i nie nagrało się. <laughs> A za pierwszym razem go przeszedłem i się zdziwiłem aż, mm, że tak szybko go przeszedłem i chciałem po prostu popatrzeć na <clears throat> chciałem popatrzeć też na e, czas. <clears throat> Chciałem popatrzeć na czas, e, w jaki go przeszedłem, bo w sumie <clears throat> w bardzo szybkim tempie go przeszedłem. No ale niestety tak się zdarzyło, że... Że co? Że jestem dzbanem i po prostu nie nagrałem. Gold... Co? Mogę niszczyć gold ore? Dziwnie trochę. A no dobra, czekajcie, może przeskoczymy sobie tutaj. Yy, Okej, pyk. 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 Aha, tam musimy pewnie pokopać, dobra. W sumie spalę się specjalnie. <clears throat> Wykopiemy ten e, złoto, które nam każą wykopać. Podejrzewam, że za nim będzie <clears throat> się kryć żelazo. Aha, dostajemy złoto. Okej. Mamy trzy żelazo. Aha, tam jest żelazo. A czemu nam kazali to wykopać złoto? Czy w piecyku mamy przypalanie węgiel? Mamy do przypalania węgiel. Tak, e, <laughs> nie nagrało się niestety. Jak to przeskoczyłem i było, było naprawdę źle. <clears throat> Bo jednak e, poza nagraniami się trochę męczyłem. <clears throat> Może możecie zobaczyć ile razy. O, w sumie, o! Możecie nawet zobaczyć, że nie używałem żadnego game moda ani nic. Mm. Parę razy mi się nie, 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 da, nie dawało e, przejść tego, ale za pierwszy raz jak włączyłem nagrywanie, to mi się udało przejść i no. I w sumie nagrywam to... Mm, okej, to musimy położyć list. Nagrywam to w sumie mm, każdy odcinek po kolei, żeby być pewien, że <clears throat> uda mi się, że uda mi się po prostu e, całą tą serię przejść i tak dalej, żebyście po prostu mieli odcinki codziennie, więc mm, też się nie zdziwcie, że jestem w tych samych ubraniach, w tej samej bluzie, bo jednak nagrywam to o godzinie czwartej w nocy i jednak mój wyraz twarzy jest trochę zaspany, ale jednak w sumie te światło, czy światło, ledwo światło ogólnie, e, naj, naj, jakby najbardziej pasuje, w sensie nie przeszkadza aż tak bardzo, a jak nagrywam w dzień, no to muszę rolety zamknąć, bo to jest tak, tak, tak dziwnie jest, wolę nagrywać w ogóle mm, w nocy, więc, e, więc no.
Więc yy, zdarza się, jak to mówią. Yy, I no, i po prostu nagrywam to o czwartej nocy, więc też yy, mój głos może być trochę zmęczony po całym dniu, ale myślę, że mm, jakoś yy, spoko to jest. I czemu spadłem? Były diamenty już. Mhm. Trzy minuty. Nie ma. Kurde. Dzban, dzban. O, mam twarz czerwoną teraz, masakra. Okej. Mm. Hop, hop. Na spokojnie trzeba to przejść. No i ciul. A nie, mogę tutaj skoczyć. Okej, świetnie. Hop. W sumie <laughs> lifehacka znalazłem. Potrafię przeskakiwać na jedną kratkę, ale no. Skoro dają takie ułatwienie, to czemu by nie? O nie, tam, dia tam diamenty wypadają. Okej, myślałem, że po prostu mi do ręki zaś wypadną. I teraz musimy zginąć i potem jeszcze raz e, tam lecieć. Przejść to. Szybciutko. Mm. Diamond pickaxe. I lecimy tutaj, żeby zniszczyć tamten obsydian, który tam jest. Tutaj oczywiście troszeczkę oszukamy. Czemu by nie? A i w sumie rozkopię to tak, żeby nie ryzykować też. Bo obsydian w sumie się troszeczkę kopie, więc no. Kopiemy, kopiemy, kopiemy szybciutko. Okay, jest skrzyneczka, papier, gniemy. I papier wyrzucamy na półpłytkę tutaj, znaczy na wełnę. Pyk. I kolejny poziom przeszliśmy. I w sumie zostało nam tylko ostatnie pięć, e, ostatnie pięć tych, o nie, ocean. E, na Sea Lantern. O kurde, nic nie widzę. Podejrzewam, że coś powinniśmy złowić. Skoro tu jest łódź. Bo jakby po nic tej wędki nam nie dali, więc yy, zobaczymy, może coś wyłowimy. Hmm, chyba powinienem mieć włączone wszystkie particlesy. Mam włączone, więc zaraz, yy, <clears throat> zaraz rybki będą widoczne. A, zrobimy sobie screenshota na, na miniaturkę. <clears throat> Czemu by nie? Ale rybki. Okej, leci rybka. A, dostajemy rybę zwykłą. Okej. O Boże, nic nie widzę. Wy tym bardziej. Okej, szybko, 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 szybko. Tu jest powietrze.
E, Will sell block for fish. Co? Przy, za ryby musimy? O, widzimy. Aha, pięć ryb musimy za wełnę, tak? Tylko, mm, okej. Book and quill. E, <clears throat> Look like red wool. Aha, okej. Przynajmniej teraz możemy już długo pływać, bo mamy ten hełmik. Water dodaje nami, że możemy widzieć i tyle. <clears throat> Nie wiem, gdzie to, gdzie to musiałem położyć. Ten e, czerwona skała. <clears throat> Pływajmy na razie tutaj w tym <clears throat> oceanie. Czemu by nie? Jest jakieś wejście. Czy tutaj coś jest? Aha, tu jest hopper. Tylko w tym hopperze nic nie ma. Czego? Hmm. Dobra, tam musimy złowić pięć ryb. Więc te pięć ryb złowimy, tylko obejrzymy jeszcze ten, e, tutaj ten pomieszczenie. Tam u góry nic nie ma, chyba nic nie ma. Kurczę, czemu nie jesteśmy na tej wersji, w, w której się tak fajnie szybko pływa? O, szybko, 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 okej. To jest w ogóle jakiś labirynt chyba. A tu możemy przejść wyżej. O nie. Żebyśmy tylko, tylko, żebyśmy tylko do lawy nie wpadli. Dawaj, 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 Karol. Jesteś silny. Okej, przeszliśmy. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Okej, jest skrzynka jakaś, więc podejrzewam, że będziemy musieli szybko itemki zebrać. Okej, jest drugi. Okej, dobra, zginimy. Więc niech będzie. Zginimy, jesteśmy w łodzi i musimy złowić e, pięć rybek. No to troszeczkę zajmie. Troszeczkę nam to łowienie zajmie. Wiecie co? Myślę, żebyście... Żebyście nie byli źli. E, ja bym wziął z Game Moda te ryby. Bo jednak łowić każdy potrafi i tak dalej, a jednak e, to marnuje nasz czas. I tak dalej, i tak dalej. Mm. No.
No i Game Mode jeden. Użyję Game Moda, żeby wziąć y, te rybki. Gdzie są te rybki? Trzy rybki potrzebujemy. Game Mode zero. I możemy płynąć gdzieś tam, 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 tam. Na Silator. Podejrzewam, że tam musimy to położyć, plus tam będzie z tego hopera coś wyskoczy nam. Dobra, czy tutaj nie możemy położyć tego, <clears throat> tych, tych bloków. Okej. To musimy położyć na glowstone, tam był glowstone, dokładnie. To by się zgadzało. dziesięć minut odcinek, nie, nie, <laughs> jeden poziom przeszliśmy tylko. Najgorsze jest to, że tylko pływamy, pływamy i pływamy. Pyk, pyk, pyk. I dostaliśmy karteczkę. I tą karteczkę podejrzewam, że musimy tego hoppera wrzucić. Bo chyba tam u góry nie było żadnej wełny na tej łodzi. Tak myślę. Hop. Dobra, udało się nam. Przeszliśmy. Zostało nam jeszcze cztery poziomy. Okej, teraz jesteśmy na plaży. E, piętnaście ryb, za mieczyk. Wędka. Myślę, że my powtórzymy to. Mm, żeby po prostu... No bo jednak łowienie to jest jak łowienie, tak? Jedna rybkę wycofam. Zero. Okej. Za mieczyk mamy mieczyk. Aha, dostaliśmy dwa. Make uh, sugar canes. Aha. Okej, jak zniszczyć, tam chyba było można wymienić papier za coś, tak? Nie? Mm. A chwila, przecież mając co dostajemy papier i możemy papier chyba rzucić, tak? Dobrze myślę? Dobrze myślę. Okej, szybki poziomek poszedł, przeszedł. Ojejku. To jest bardzo ciemno. Tuniczka za Blaze Roda, okej. Glowstone, Nether Wart, Sugarcane, Flower Pot. Flower Pot, tu jest Flower Pot. O.
Okej, czekajcie, bo zapomniałem, że mam muszę mieć włączone <laughs> dwójkę G M, no dobra. Teraz to się będzie zgadzać. Okej, mamy Blaze Roda. Blaze Roda. Tak, mamy dwa netherwarty, Blaze Roda i trzy szyby. Więc podejrzewam, że musimy zrobić jakąś potkę. Tylko że ja w potkach jestem słaby. Bardzo słaby. Więc polecimy, bo to się daje tutaj. Okej, tak. Więc musimy wziąć wodę. A, wodę musimy, podejrzewam, że wziąć z tego. Okej. Teraz wkładamy to, dajemy to. Okej, niech to się przypala i potem damy glowstone'a, tak myślę. To chyba, to jest, ma, ma największy sens z tego wszystkiego. Nie wiem, nigdy potek nie potrafimy robić, nigdy nie potrafimy ich, no wiecie, o co chodzi, tworzyć i zawsze mi się mylą, w sensie zawsze tam z internetu brałem. Awaked? Aha, czyli czegoś nam brakuje. Cukru nam brakuje chyba. Tak myślę. Chwila, cukier, cukier, cukier. Mm. Czy możemy tutaj rzucić cukier? Możemy rzucić cukier, okej. Netherwarty flower pot, okej. Okay. Czyli wszystko powinno być. I potem dajemy glowstone'a. I to glowstone daje, że może być rzucana potka? Chyba tak? Nie, zaraz zobaczymy, co to nam da za potkę. Okej, speeda trójkę dostajemy. Po co nam speed trójka? Myślicie, żeby po drzewach skakać? To by w sumie miało jakiś tam sens. Czy to damy nam rzucane, czy damy nam speeda dwójkę? Speeda dwójka nam to dało, dobra. Okej. Mm. To jest slime, jakiś słodziak. <laughs> Króliczek. Okej. Rabbit foot. Boże. Noga. Noga zająca. Okej, tutaj coś musimy wejść, tak? Tu piszę use drink to get across the course. Okej. Pijemy potkę, po prostu przebiegamy. Okej. Ale tam, po co tam musimy skoczyć?
<clears throat> To jest piętnaście minut. <clears throat> Ja zobaczę, jak się robi może potkę na... Mam, e, mamy tutaj to. I gdy po prostu zrobić potkę Jump Boosta. Dobra, także co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć. Piona.